Moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta, naturopata. Dziś przeprowadzam taką terapię wzmacniającą na stawy, kości, no, ogólnie na wzmocnienie tej energetyki. Przed przystąpieniem do terapii oczywiście ja użyję zestawu kamertonów Energia jeden, czyli oczyścimy najpierw stan energetyczny, przygotujemy do całej terapii i na początku użyję takich kamertonów spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna, to dwa kamertony o właśnie tych częstotliwościach i my zaczniemy sto jedenaście to miejsca mocy, czakramy ziemi, sto dwadzieścia osiem, złoty podział od ośmiu herców razy dwa razy dwa, sto dwadzieścia osiem. My zaczniemy tą terapię właśnie idąc poprzez wszystkie właśnie kości stóp, dłoni, teraz żebra i biodra i teraz łączymy dwa kamertony razem, przechodzimy przez kręgosłup i dookoła głowy. I w ten sposób będziemy właśnie przy tej terapii na jakieś osłabienia kostne, też jeśli jakieś początki osteoporozy, to właśnie to w ten sposób możemy te kości wzmocnić. Zamieniamy kamertony miejscami i prowadzimy w ten sposób żebra, biodra i teraz dopiero kręgosłup i dookoła głowy. Czyli w ten sposób żebra, biodra. Teraz łączymy, przechodzimy dwoma kamertonami przez kręgosłup, to w ten sposób prowadzimy. I teraz znowu zamieniamy te kamertony miejscami i przeprowadzimy to od głowy, kręgosłup, biodra, żebra, ramiona i do dłoni i w dół. I takich przeprowadzimy znowu trzy terapie wzmacniające. I teraz oczywiście zamieniamy kamertony miejscami. Oczywiście te kamertony można używać na inne sposoby. Można też stópką dotknąć w bolące miejsca i tak te wibracje będą wysyłane właśnie na wzmocnienie danych stawów. Teraz będę mógł przeprowadzić jeszcze terapię, ale troszkę inaczej. Normalnie kamerton sześćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa dotykamy stópką, ale my dotkniemy go właśnie inaczej. Jeśli waha, kamerton położę uaktywniony, to on, no nic się z nim nie dzieje, a wystarczy, że spotka się z polem energii człowieka, w tym momencie już zaczyna pracować, chodzić na boki i te wibracje będą wypełniały właśnie to między biodrami. W lewo, w prawo możemy po kilka razy podtrzymać, ale możemy też właśnie kręgosłup uaktywniając oba, to te kamertony będą właśnie chodziły w ten sposób i one same tam będą wynajdywać miejsca osłabione. Yy, Także wieszamy te kamertony właśnie na końcówkach palców i w tym momencie ten kamerton, on już przechodzi, zmienia funkcję, robi się wahadłem. To w ten sposób możemy właśnie wysłać wibracje właśnie na osłabiony kręgosłup.
Po kilku takich uaktywnieniach w ten sposób możemy jeszcze wysłać kamertony z częstotliwością kości, też kręgosłup, wszystkie te miejsca możemy, i kamerton z częstotliwością mózg, układ nerwowy, to też możemy na całość, na kręgosłup, tu na biodra i wszędzie na kości możemy w ten sposób wysłać te częstotliwości na poszczególne stawy. W ten sposób proponuję. Oczywiście mamy jeszcze taki mniejszy kamerton sto dwadzieścia osiem, on też będzie się zachowywał jak właśnie wahadło, czyli będzie wykonywał samoistne ruchy obrotowe, właśnie on będzie tak się wahał, czyli wystarczy, że on się tylko zjedna z polem, które wytwarza człowiek i w tym momencie on już się robi wahadłem. Kamerton jest oczywiście specjalnie skonstruowany, on ma tutaj takie wycięcia, żeby ten palec spokojnie tam wchodził i żeby ten ruch był właśnie zachowany. Całą terapię możemy zakończyć zestawem kamertonów Energia dwa i wyciszyć, uspokoić, zharmonizować całe pole energii.